Google to niekwestionowany obecnie lider wyszukiwarek internetowych. Obecnie należy do niego 94,5% rynku. Tak, to się tam zmienia, ale generalnie ponad 90% to chyba Ci wystarczy. Dlaczego? Dlatego, że każdy mając telefon praktycznie korzysta z Google, a to mamy pod ręką dosyć często, więc nie oszukujmy się, z tego korzystamy. Tam szukamy, gdzie wymienię opony, gdzie przystrzygę brodę, czy jakieś inne tego typu rzeczy. Tam też szukamy zakupów. Więc jeżeli ciebie tam nie ma, bo nie masz strony internetowej albo profilu Google Moja Firma, to chyba się nie dziwisz, że ciężko cię znaleźć i przez to nie masz klientów, albo nie masz takich klientów, jakbyś chciał, chciała mieć. Jak chcesz, żeby ci w tym pomóc, zgłoś się do kogoś jak ja. Wszystkiego dobrego, miłego dnia.